Zdrada, wbrew temu, co wielu ludzi myśli, nie zaczyna się w chwili, gdy ktoś zdejmuje ubrania w obcym łóżku. Ona rodzi się dużo wcześniej. Cicho, powoli, w spojrzeniach, które przestają być ciepłe. W rozmowach, które milkną. W codziennych gestach, które nagle stają się mechaniczne, puste. Ludzie często mówią, to było tylko raz, to był błąd. Ale prawda jest taka, że zdrada to nie jednorazowy akt. To proces rozkładu, którego nikt nie chciał zauważyć, albo wszyscy udawali, że nic się nie dzieje. Bo zanim ktoś pójdzie do łóżka z kimś innym, najpierw przestaje spać spokojnie obok ciebie. Przestaje cię słuchać, przestaje czekać na twoje „jak minął dzień?", a ty przestajesz czuć się ważny. Wspólne śniadania stają się cichą wojną, a wieczory ucieczką w telefon, pracę, serial, cokolwiek, byle nie siebie nawzajem. Zdrada zaczyna się od małych sekretów, od niewysłanych wiadomości, od zbyt długich spojrzeń na kogoś obcego. Aż w końcu przekracza się tę ostatnią granicę, ciało. Ale to już nie jest zdrada. To tylko potwierdzenie, że związek umarł. Ludzie boją się zdrady fizycznej, bo wydaje się najbardziej namacalna. Ale ta prawdziwa zdrada to ta, gdy ktoś przestaje być twoim partnerem, a staje się tylko współlokatorem w tym samym życiu. Pytanie brzmi, czy można temu zapobiec? Czy da się ocalić coś, co zaczyna gnić od środka? Czy może właśnie wtedy, kiedy pojawia się pierwsza cisza, trzeba zacząć walczyć, zanim będzie za późno? A może prawda jest jeszcze bardziej brutalna, że w wielu związkach to wszystko zaczyna się nie od braku miłości, ale od braku odwagi, żeby powiedzieć, już cię nie kocham. Już nas nie ma. Co ty o tym myślisz? Czy zdrada to zawsze wina tego, kto odszedł, czy może dwojga ludzi, którzy przestali się szukać?